W końcu, Boże, uciekłem od tego patologicznego sąsiada. Do Polski, do jednego kraju. Tu czuję prawdziwą polskość. Tu czuję kieszeń.
Sąsiad!
Co jest? Sąsiad!
Sąsiad! Dawaj mi cały zapas piwa na zimę.
Nie mam! Co, to ja, le, to ja lepiej tam nie patrz.
Dawaj mi piwo, albo cię rozstrzelam twojego kurwa.
Lepiej tam nie patrz.
Co to jest? <laughs> Co to jest? Co to jest?
Nie patrz do mojej szafy! Gierka przewróciłeś! Gierka przewróciłeś! Co to jest? Sąsiad, sąsiad zniszczył ścianę.
A, sąsiad. O nie, o nie, teraz lepiej spierdolę.
Nie! Nie, zostaw mnie!
Tu nie ma wyjścia.
Gdzie ja mam iść?
Nie.
O, a twój dom, o, a twój dom. Gdzie my jesteśmy?
Sąsiad.
Co, gdzie my jesteśmy?
Jestem Spiderman. Jestem Spider-Nigger.
O nie. Haha! Roz, rozbiłem szybę.
O nie, zepsułeś mi ścianę. Jak mogłeś? Za karę muszę cię rozstrzelać.
<laughs> Co mnie goni? Sąsiad powrócił, sąsiad zrobił wielkiego kompaka. E, tu pójdę.
Zamieniłem cię w ptaka.
Do... O. Dobra, dobra, tu, tu, tu się schowam.
Maurice, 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 chodź tu, Maurice. Maurice, gdzie jesteś? Sąsiad, sąsiad, mam cię w dupie.
Aha, rozbiłem kolejną szybę.
Kto tam rozbił szybę? To było bardzo niebezpieczne zachowanie.
Rozbiłem kolejną szybę.
Mogło ci się coś stać.
Rozbiłem kolejną szybę. Sąsiad!
Gdzie? Musimy naprawić tą szybę.
Co ci jest, sąsiad?
Teraz spierdalaj.
Sąsiad mnie goni. Sąsiad mnie goni. Ze strzelbą. O! Wisła! Michał, dzień, dzień dobry, pa, panie Michale.
Kiedyś było, to tutaj kiedyś było bistro tych słynnych dwóch braci.
Nie, jakich braci?
Nie, nie, nie rozbijaj! Nie rozbiłeś legendarną szybę. Ta szyba przetrwała bistro. Ty kur... O nie, ale już nie rozbijaj tego.
Sąsiad! Sąsiad cię wkurzył! Sąsiad cię wkurzył! Muszę gdzieś uciekać.
Gdzie ja jestem?
W Morisa Torni.
Nie, tylko nie Morris, nie wzywaj Momo, nie wzywaj Morisa.
Sąsiad! Nie idź tam, tam jest bariera tajnej regeneracji.
O, a co to za, za pomieszczenie?
O nie. O, karabin!
O nie!
Masz lubię. O nie, ty się lepiej tam nie zbliżaj, bo dostaniesz w pierdol.
<laughs> Ja już beknąłem na ulicy. O! O nie, co to jest?
Bariera tajnej regeneracji.
Jakiej regeneracji? Muszę wejść do... Muszę wejść do...
Nie, wy, nie, nie wchodź tu, wyłaź.
Czemu, czemu sąsiad?
Nie bra, nie, nie są. Bo tu jest Morris.
Jak tam Morris pracuje? Jak Morris pracuje w tajnej regeneracji?
Haha, sąsiad cię zgubił.
<laughs> Sąsiad, mam go w dupie. Tak jak i tak jak i, i te całe bistro i, i, i tych całych braci. Co jest? Sąsiad bombarduje kraj. O! Ja, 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 jakiś kościół!
To się takie bombardowanie.
Kościół świętej chyba Sergiei.
Nie, nie.
Nie, teleport! <laughs> Teleport! Nie,
Masz zakaz chodzenia do kościoła.
o nie! Dostałem kopniaka od kościoła!
Właśnie kościół cię bije, kościół cię bije.
<laughs> Jak mnie kościół bije? Weź mi to wytłumacz, sąsiad, jak mnie kościół bije?
No dla beki, <laughs> dlaczego?
<laughs> Jak dla beki. Uuu, kolejny kościół! Kolejny kościół. On mnie teraz chyba nie kopnie.
Morris! Czego chcesz? Daj mu kopniaka, Morris. Dobra. Uwaga, uwaga, sąsiad, przygotuj się na kopniaka.
Nie! Ła, moje jajo! Ła, ła, ła.
Ale ci wykopało.
O gdzie ja jestem? Pociąg! O! Gdzie ja jestem? Piecyk! Piecyk!
Jeszcze nie jest.
Postawię tam swój karabin. Ha, karabin się, się, się gotuje. Wiesz co, sąsiad? Zatkałem karabin. Zatkałem karabin. Mam cię w dupie, sąsiad. Mam genialny pomysł. Rozbiję szybę w pociągu.
Nie.
Czemu sąsiad? Sąsiad! Sąsiad w pociągu!
Jakiś, jakiś wieśniak, panie wieśniaku, nie, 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 tylko pan uspokoi. Sąsiad strzela, czemu go nie zatrzymujesz, bałwanie?
O nie, jakiś kieszeń dał mi kupniaka.
Haha. Dobra, dostał kopniaka, szybko się z tego nie obudzi.
O nie, on też ci chce dać kupniaka. Ha, kop...
Ła!
Dał ci kupniaka na jakąś ulicę.
Ło! Gdzie? O kurde, kościół!
Nie, nie idź do kościoła, idź dalej wzdłuż ulicy.
Pałac Kultury i Nauki!
To nie ma Pałacu Kultury i Nauki, to jest Zamek Królewski, idioto.
Sorry, sąsiad, na, na Wikipedii pisał, że to Pałac Kultury i Nauki.
Nie ma Pałac Kultury i Srania.
<laughs> O, oła!
Nie, to jest Pałac Braku Kultury i Srania.
<laughs> Chyba Pałac Kopniaków.
No to też jest Pałac Kopniaków.
A kim ty jesteś?
Kieszeniakiem.
Ten typ, co nie umie wyjść z domu.
O, mam na imię Pablo Escobar.
O nie, on też mi dał kopniaka, ała!
O nie, słyszałeś, że może pozwiedzaj ulicę.
Ale sąsiad, czemu a, a, akurat się przeprowadziłeś do, do, do Warszawy, a nie na przykład do Plewenu?
Bo w Plewanie było tornado.
Jak chyba? Co?
Wywołałem tornado, dlatego uciekłem.
Czy ty byłeś tornado w Plewenie?
No przecież.
Co? Ty jesteś idiotą, ty czysty.
Nie, bo ja jestem sąsiad.
Nie, nie. Co to jest?
O, sąsiad, siema, jedziesz ze mną na wakacje?
Co jakiś samochód tam jedzie, sąsiad, twój samochód! Sąsiad ma samochód!
Chodź, sąsiad.
Proszę uciekać!
Nie, sąsiad, to jest samochód mojego dziadka.
Jaki ty masz dziadka?
Tak.
<laughs> Chyba, chyba pojebanego um, umysłowo.
O ty kurwo pierdolony.
<laughs> Sąsiad,
Za karę biorę teraz, no nie, teraz biorę swój samochód.
jaki samochód do jasnej cholery?
Mam swój własny samochód i nikt mnie nie powstrzyma.
<laughs> Sąsiad nie chodzi na Mercedesie. Co? Muszę, roz, muszę ro, ro, rozbić kolejne szyby. Chyba.
Mam to, nie, nie rozbijaj, masz, nie, ale serio, nie rozbijaj, masz zakaz.
Dlaczego, sąsiad?
Bo to są szyby legendarne, szyby srania.
Imigrant, siema imigrant, też z Bułgarii jesteś?
Nie, jestem z kieszeni.
O nie, zobaczmy twoje oferty. Skąd ty masz gluty? Sprzedajesz gluty za cztery złote?
No przecież.
Skąd ty masz gluty?
Z kieszeni.
O nie. Za karę rzucam w ciebie kartką z napisem Plewen. <laughs>
Ała, ła, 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 ła.
Aha! Do, dostał w ryj.
O, kolejny imigrant, Martin, Martin nie sprzedaje glutów. Siema, jak się na, na, na nazywasz? A, masz mnie w dupie.
Ja sprzedaję kieszeń.
Dobra, to... Skąd ty masz, ty człowieku? Skąd? Skąd ty masz za pięć złotych czarusia w wiadrze?
Kieszeni.
Czy, czy wy, czy wy, czy wy wszystko ma, ma, macie z kieszeni? Rzu rzucę w ciebie fotoradarem, a, a masz.
Tak, bo jesteśmy kieszeniaki. Ła, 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 ła.
<laughs>
Ła, dostałem fotoradarem po jajach.
Dobrze ci tak.
O, ła.
To za czarusia.
O, ja jestem taki Mortis.
O, o, o jakiś most. E, koniec starego miasta, dobra.
O, jakiś Mortis. Koniec starej kieszeni.
O nie, bo mój zaraz most da mi kopniaka. A co to jest?
Jesteś pazdan?
Ulica Krakowskie, Krakowskie Przedmieście, dobra, wchodź tutaj.
I mam cię w kieszeni. Hej, hej, sąsiedzie. Mam cię w kieszeni.
Aha, biega po autostradzie.
A tu nie ma autostrady nigdzie, co ty pierdolisz?
Je, jest autostrada.
Nie ma autostrady. A, tam, po... Aha, no przecież.
Sąsiad mi goni, cholera jasna.
Nie, sąsiad cię nie goni.
Dobra, wracam do Bułgarii, szybko, tam muszę wracać.
Nie, nie, Maurice cię, Maurice już cię troluje.
<laughs> Muszę uciekać.
Maurice już cię dopadł, no.
Jaki Morris?
Maurice to jest mój dziadek.
Szybko biegniemy.
Maurice dał mi na ciebie namiary.
Aha, u, u, uciekłem z Warszawy, mam cię w dupie.
Maurice dał mi na ciebie namiary. I tak cię znajdę.
Jak, jak, jaka wymiana?
Namiary Maurice dał na ciebie.
Mam cię w dupie.
Mam to w kieszeni.
Nie, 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 nie zasłużyłeś na moje ciastka maltanki.
Mam to w kieszeni.
A ani na, na herbatniki świętego Sergieja.
A ty jadłeś kiedyś herbatę z kieszeniami?
Tak.
Mam to w dupie.
O, a gdzie ja jestem?
W kieszeni.
Nie, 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 to jest Elmundziowo.
Mam to w dupie.
Jestem w Łodzi! Morris! Morris, ja, ja wiem, że jeszcze tu mieszkasz. Morris! Morris, muszę zobaczyć twój pokój. Morris, co to jest? Morris, co to jest? Co tam robi król Julian na zdjęciu? Co, co to jest? Morris, co ty masz w swoim bagażniku?
To jest Morris.
Morris, co to ma znaczyć?
Mam jaja w bagażniku.
Morris, mamy, mamy do pogadania. Czemu masz zdjęcie Benzyna w swoim pokoju? Zdjęcie. Skąd ty w ogóle wiesz, że będę po, po, pochodzi z przyszłości? O, sie, siema, a, siema Akapali. Siema Skipper, siema Dawid J.
Morris, czemu jesteś Eskimosem?
Kurwa, robi Dawid.
Morris, czemu jesteś Eskimosem? Do wpierdol inflacji! O nie, nie dałem wpierdol. O, czy to wpierdol? A, a kapani brawo dałeś wpierdol inflacji. A wy chłopaki? Dawid Czech nie, ale Skipper dał! Skipper Sigma! Ała. Ała, Skipper mnie kopnął w jaja. Ała, wszystko mnie teraz boli.
Mam to w dupie.
Co? Gdzie, gdzie ty w ogóle jesteś?
Nieważne.
<laughs> Haha, pozbyłem się sąsiada raz na zawsze.
Oj nie.
<laughs> Pozbyłem się sąsiada raz na zawsze.
Nie, Mercedes mi zniknął.
Co?
Mój Mercedes!
Plebiscito? Muszę wracać szybko do, do Bułgarii. To jest mój cel.
Muszę trafić.
Muszę biegać. Kondycja. Wczoraj wpierdzieliłem dwadzieścia maltanek.
Mam to w dupie.
Co to jest za miejscowość? Halo? Co, co to ma znaczyć? Gdzie ja jestem? Haha, bekłem na, na, na ulicy. Haha, ła, łamie prawo El Muncio.
No i tak dostanie.
A ciebie sąsiad ma w dupie.
Mam to w dupie.
<laughs> Sąsiad ma mnie w końcu w dupie, nareszcie! Koniec z monicowaniem, koniec z sąsiadami.
Oj no nie.
Jestem wolny, bezpieczny.
I obsrany.
<laughs> Jak obsrany. Je. Tak! Bułgaria! Wróciłem do, do, do ciebie. Wróciłem do mojego miejsca. Idę zobaczyć moją szafę, co, co tam się trzymam. Nareszcie, koniec z sąsiadami, koniec z serią sąsiadzi.
Oj nie.
I nareszcie wolność.
Oj nie, sąsiad, oj nie.
Jest warna, jest warna.
Morris dał mi na ciebie namiary. Ty się kurwa szykuj na pierdolenie wolność.
Jakie namiary, sąsiad, co ty gadasz?
No dostałem od Morrisa na ciebie namiary, już tam jadę do ciebie.
Nie! Jedzie do mnie! Muszę cię tylko ukryć.
Żartuję. Naprawdę nie mam na ciebie namiaru.
Dobra, w końcu się po pozbyłem sąsiada. To ostatni odcinek chyba z serii Sąsiedzi.
Moje namiary wpadły mi do rzeki.
<laughs> Zwycięstwo!
A nie, sorry, to tutaj.
Paliwo mi się skończyło. O nie. Na szczęście mam, na szczęście mam w bagażniku paliwo jądrowe.
<laughs> Nie, co proszę?
Do, do reaktorów.
To bo zobaczmy mo moją szafę.
Mam paliwo do reaktorów atomowych.
Dobra, Morris jest, jest Elmund.
Teraz wleję je do benzyny.
Dobra, jest Morris i...
Mam paliwo.
Za, z, zamknij mordę, sąsiad, zamknij mordę, sąsiad.
Słuchaj, mam paliwo do reaktorów jądrowych. Teraz wleję to do baku.
Zamknij mordę, sąsiad.
Macie
Ej, mamy mojego harnasia, mam skradziony fotoradar, mam Morrisa i, i mam Elmundzie, haha. Jestem w końcu wolny. I mogę się w końcu wyrelaksować.
wykąp. Idź się ty najpierw wykąp, bo śmierdzisz żółwiem.
Ty śmierdzisz, zamknij mordę. Dobra, co tu będzie dobre? Fajerwerk! Sąsiad!
<laughs>
<laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego sąsiad?
Sąsiad z Warszawy, specjalnie do ciebie jechałem.
Muszę uciekać! A taki szczęśliwy byłem!
No dlatego ci mówiłem, nie, nie, nie bądź taki szczęśliwy.
Może, może się pozbyć tej serii! Sąsiad! Sąsiad, mam dla ciebie prezent. Trzymaj. Ale sąsiad we mnie strzela. Sąsiad chce kontynuować sąsiedzi, a jemu na to nie, nie pozwolę. Sąsiad we mnie strzela. Sąsiad! Co tu się... O, opona. Aha, mam, mam oponę, ci ukradłem. Dzięki za, za, za oponę. Dzięki, sąsiad.
Mam to dupie.
Rzu, rzu, rzucę ją w tego, w Bydgoskiego. Bydgoski, mam dla ciebie, mam dla ciebie niespodziankę.
Co Morisa?
Bydgoski, chodź tu na chwilę.
Spokojnie, wynająłem już samochód.
No nie, <laughs> sąsiad idzie do więzienia. Bydgoski, żu, żu, gdzie jest By, Bydgoski? E, co tu się stało pod moją nieobecność? Ile więźniów nowych jest? Jezus Maria. Czas, kto to jest? Kam, kam? Co to robi kamień? Jest Bydgoski, masz!
Wynająłem samochód od kieszeniarza.
Aha, rzu, haha, rzuciłem Bydgoskiego o, o, oponą od samochodu.
A ja wynająłem już nowy samochód od Morisa.
Skąd ty masz samochód do polisu? Muszę szybko.
Morris mi go dał. Powiedział, że już nie chce nim jeździć, to mi dał go.
Muszę, muszę się ciebie pozbyć.
Chodź pod rower plus.
Nie, mam cię w dupie.
O nie, za karę cię namierzy.
<laughs> Namierz, namierz to swoją kajzerkę, bo i dawno się na nasikałeś.
Mam to w dupie. Nie, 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 nie! Mój samochód rozbija szyby ludziom.
Tak! <laughs> Kogo? Szybę
Mój samochód jest nieprzewidywalny. Cholera, mój samochód się zepsuł.
Wjechał do, do stanowiska Elmundzie. Co tu się dzieje? Jestem wolny.
Kurde, mój samochód się zepsuł, nie pojadę dalej.
Dobry, dobry, dobry ci, ci tak sąsiad.
O nie, za karę go naprawię.
<laughs> Za karę go naprawię. Niby jak sąsiad. Uuu, plewet, wracam tam do was, plewet. Plewet, o kurwa. Nie, haha, jestem w plewenie.
Zjechałem jak... Ła, samochód mi eksplodował.
<laughs> Od, od czego?
Chuj wie.
To wjechałeś tym razem, sąsiad.
W kieszeni.
Kieszeń, kieszeń jest nie, nietykalna.
Mam to w dupie.
Mam cię w dupie.
Ja mam ciebie w dupie.
A, ty, tylko ja, tylko ja, tylko ja, ja mogę mieć ciebie w dupie.
Mam cię w Morisach.
A ja mam cię w kieszeni.
Mam to w dupie, mam to.
Jestem tu bezpieczny, jak kozie mleko, które trzymałeś sąsiad w swoim mleku siedemnaście lat i dalej jest gniłe.
Mam to w dupie.
Skąd to w ogóle wziąć kozie mleko i jak my nie żyjemy w górach?
Chuj wie. Wyjąłem z kieszeni ostatnio, jakiś Janusz mi go podrzucił.
Bo ty... Bo ty... Bo słuchaj sąsiad, ty zrobiłeś tak. Ty położyłeś te mleko do lodówki, ty zawsze o, o nim zapominałeś i siedemnaście lat tam, tam leży.
Mam to w dupie.
I ciekawe, czy już tam po, po cała cywilizacja ko koziego mleka. Często jesteś nieprzewidywalny.
A chyba cywilizacja srania.
Jaka strona, jak, co sraczka ma, co sraczka ma związanego z kozim mlekiem?
Bo potrąciłem wieśniaka.
<laughs> Potrącił wiśnia. Ty jesteś czasami nieprzewidywalny w ruchu, w ruchu drogowym. Bo jak ty się pojawisz dosłownie w tym, na drodze, to prawdopodobieństwo wypadków wzrasta.
Czasami to taki nie, nieprzewidywalny, że to ludzkie pojęcie przechodzi.
Że jestem jak Morris.
Nie jesteś, nie jesteś jak Morris.
Mam to w dupie.
Mam, mam cię w dupie. Dobrze! Skoro się pozbyłem sąsiada, możemy skończyć serię sąsiedzi! Haha!
Nie, jeszcze nie. Może iść do swojego domu.
Jak to nie? Mam cię w dupie, sąsiad. Jak chcesz, to mogę ci zjeść kieszeń. Albo wezwać mojego ko kochanego skurwiela o, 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 o smaku wody gazowane.
O nie, ja już go zjadłem.
Jak zjadłeś mojego kwaśnego skurwiela wody gazowanej?
Normalnie wciągnąłem mu jajo.
A to jest człowiek! Ty ludobójco jeden!
Mam to w Morrisach.
Mam cię w Morisach, hej, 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 sąsiad, mam cię w Morisach. I nie mów mi, że tego ty możesz mieć w Morisach. Ja też cię mogę mieć w Morisach.
Mam to w dupie.
Mam cię w dupie. Nic nie słyszę, więc sąsiad jest da daleko na pewno. Po pogadam z panem Michałem.
Doprawdy.
Michał! Wiesz, jak się obsługuje bistro? Wiesz, jak się obsługuje bistro? Czekaj, sąsiad, bo, bo Elmundzio dzwoni. Siema, Elmundzio, czego, czego chcesz?
Brak zasięgu. Sąsiad! Chodź przed budynek.
Ale, a, ale ja się nie słyszę nawet.
Sąsiad, chodź przed budynek.
Sąsiad! Co to ma być?
Zobacz, przyjechałem do ciebie znowu.
Co? Nie wiedziałem, że ja tu jestem.
Nie kliknąłeś shifta. Wsiadaj, sąsiad, chodź.
Nie, mam cię w dupie, sąsiad. <laughs> Masz gaz miłowy do potrącenia.
Sąsiad, zobacz, jadę tyłem.
<laughs> Tyłem. Sąsiad, skąd ty masz w ogóle ten samochód?
Kieszeni, dawaj, wsiadaj.
Ała! Potrąciłeś mnie. Sąsiad, potrąciłeś mnie. Dla, dlatego mam twoją oponę. <laughs> Sąsiad, sąsiad odjechał. Sąsiad odjechał. Dobra, mam go w dupie.
O nie.
Sąsiad, coś może o szerszeniach?
Co, co, pan, szerszej za tobą jest.
Drunk last night. Smoked a bunch of dope at five in the morning.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ended up passing out in the sewer pipe.
Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got the hair back here. My back's a little sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyway, I slept there, had a pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
Growed up, I got kids.
Mam dziecko.
A lot of people say you can't smoke dope and get drunk and have kids.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda.
That's not true. You can. You just gotta get up in the morning. That's being responsible and being a man.
Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Trin's been dealing with a lot of science fair stuff, trying to pass grade six, and Lucy wanted me to help out, so I had no problem with that.
Trinity ma kłopoty z przyrodą. Lucy prosiła, żebym jej pomógł.
Szerszej za, za tobą jest.
Coś się, coś się popsuło.